Dzisiaj słoneczko, słoneczko mocno świeci, jak widać razi po oczach. Ciężko będzie cokolwiek tutaj nagrać, ale powiem Wam, powoli szykuję się już do uprawy pomidorów na ten rok. Paliki przywiozłem dzisiaj z nadwody. Dzięki temu, że tam karczowali takie dosyć gęste poletko olch i innych drzewek, które porosły wysokie, są dosyć cienkie i dosyć proste, no to bez problemu sobie nadziebałem tasaczkiem troszkę takich palików. Przy okazji zrobiłem takie sito nieduże, takie trzydzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów, może nawet nie, trzydzieści na czterdzieści. Z oczkami pięć na pięć z siatki ocynkowanej, takie jak tutaj do przepiórek kupowałem. Chodzi o to, żeby tą ziemię przesiać, żeby ona była taka sypka, taka pulchna i mniej więcej jednolita. Z taką ziemią się dużo lepiej pracuje przy wysiewie niż z taką z grudami, z patykami, z różnymi rodzajami korzonków tam i, i no takimi no dosyć problematycznymi rzeczami. Później przy <clears throat> sianiu zawsze mnie to tam denerwuje, że tu chciałbym niby przykryć ziemią, tutaj coś, a trafiam na takie grudki i to trzeba gdzieś tam palcami rozbijać, żeby ładnie przykryć. Przepiórki zaczęły się w ogóle pierzyć jak zwariowane. O proszę bardzo. Wszędzie jest pełno piórek. Tak od dwóch dni sypią jak zwariowane, gdzie popadnie. No ale to jest kwestia, że one też już czują, że idzie wiosna. W szklarni trzydzieści pięć stopni, więc nagrzało się. Czosnek słoniowy wszędzie wschodzi, więc jest całkiem, no tak, no już czuć, że, że to, to wszystko zaraz będzie ruszało. Nawet tutaj już ładnie widać, jak pięknie ruszyły, pięknie ruszyły, no jak pięknie ruszyła e, ta jagoda kamczacka. Zaraz będzie miała listki. No i co? No i trzeba szykować się. Mam już wszystko mniej więcej obmyślone, co, gdzie i jak. Natomiast jeśli chodzi o grządki, no to tak naprawdę ogórki tam mi zostało, pomidory i papryki tu, papryki jeszcze tam w tej szklarni przed domem. No tutaj czosnek dosadzę tu tylko troszeczkę z yy, cebuli. No i tutaj cukinię, dynię, może coś tam jeszcze wrzucę. Tak, no wiadomo, bez szaleństw w tym roku przede wszystkim to, co nam schodzi i to, czego potrzebujemy dużo. Warzywa będą drogie, więc po co marnować miejsce i sadzić coś, co słabo tu wychodzi albo w ogóle nie wyjdzie, yy, tylko po to, żeby mieć satysfakcję, że się wyhodowało malutkiego arbuza, gdzie no wiadomo, że on i tak w smaku nie jest taki jak ten z, z miejsca uprawy właściwego. Nawet yy, nie dorównują jednak tą słodyczą, tym smakiem, tym sklepowym. Dlatego też yy, no, odpuszczę sobie, a bardziej skupię się na tym, aby posadzić tutaj tylko to, co mi na pewno zaowocuje, co na pewno przyniesie mi yy, no, znakomity plon. Na razie to tyle, a ja szykuję się do wysiewu pomidorków. Już po piętnastym myślę, że wylądują nasiona w ziemi. Jeszcze nie jestem pewien, czy posadzę je w jedną dużą doniczkę wszystkie razem, a potem przepikuję, czy może od razu powysadzam, yy, znaczy od razu powysadzam, źle powiedziałem, czy posieję je w różnych doniczkach yy, po prostu odmianami, a później przepikuję już całkowicie do pojedynczych doniczek. Zobaczymy, aczkolwiek każdy sposób jest tak naprawdę dobry.
I teraz tak na szybko, dlaczego właśnie taką przesianą ziemię fajnie się wykorzystuje. Mogłaby być ciut, ciut wilgotniejsza, ale już jest ok, tak czy siak. Robimy sobie bez problemu grządki w doniczce. I teraz w tak przygotowane grządki bez problemu wkładam pomidory. Lekko pach, pach, przeruszam. Wszystko jest zasypane. Podlewam zraszaczem i mam gotowe.